Dzień dobry, dzień dobry widzowie. Dzisiaj zagramy wieża nadużyć administratora. Gramy z moim kolegą Heniem. 8 Robux. Oczywiście ten. Jezu. Dobra, już na razie sobie tutaj poradzę. Laju.
Spójrz z Marcinem. Jezu.
No, ja tu będę trollować. Nikt nie przejdzie.
No to
Czemu ja mam admina? Kto mi dał?
no
Ktoś mi dał admina.
Ktoś napisał w live.
Uścisk. A ja mam młotek ban. Co? Młotek ban kupię.
To jest młody.
Wiem, co to jest. A ja sobie dolecę do końca.
Ale to jest młody.
Dobra, 5, 8 Robux to ja sobie kupuję.
Ja wiem, co wracać. Dobra, ja ci rozwalę. A nie, ja mam admina! Ja mam admina po prostu! Marcin, mam coś eksplodować.
Czekaj. Coś się stało?
Admin.
Admin.
Chcę eksplodować, ale nie mogę.
No ja napisałem Henio Explode. <laughs> Nie no, nie napisałem Henio Explode. Dobra, sobie coś kupuję.
Ja napisałem Exploder, Star Spider.
Czemu mam na razie nagle 431 Robux? Co się stało?
Gdzie to jest?
No, awatar. Czekaj, ja se teraz gram. Nie, proszę o darowiznę, to ja, wszyscy będą tam mnie prosić o darowiznę, ale dobra. Czekaj. Ja se zagram w Steal a Brainrot, bo chcę coś widzom pokazać. Co mi ja se kupię.
Ale to jest
No nie, bo mi ukradli to Six Sevena. Znaczy mi nie ukradli, tylko przechowali. Patrzcie, co mam. Latający dywan.
A ja mam tego sklepa i jakoś ja
Dobra. Jezu, ja potrzebuję nawet się... Jezu, ja robię, po co ja robiłem te odrodzenie? Już bym dawno miał kolejnego odrodzenia. Dobra, daj mi teraz Kerkerito, co mi miałeś oddać.
No to
No bo...
może nie to swojego tego konkurencji. Dobra. Ej, Marcin,
Czekaj, czekaj.
dołącz z twojego drugiego konta.
No nie masz na... Aha, na drugim piętrze.
Ale dołącz ze swojego drugiego konta, bo cały czas twoje drugie konto przechowało mnie do niego na
La cucaracha.
No. Ale ja, moje konto się usunęło.
Los Carqueritos.
A przechowasz mi?
Nie. No bo nie chciałaś mi dać teraz Truco Turbo Tremila. Bo...
Neteo.
Nie no, to...
Znaczy teraz Truco Turbo Tremila. No bo ja potrzebuję Rebirfa.
Zapytałem, czy mogę go wziąć, a ty powiedziałeś, że tak.
I powiedziałeś, a dobra, weź sobie do magnesu. I powiedziałem, okej, no to daj mi. A ty powiedziałeś, albo dobra, nie. Dobra, nieważne. Fluri, ej, Fluri Frula. A Michał mówił, że Fluri Frula ma dzbanek na głowie. Nie, ja sobie kupuję sklep i Secret Lucky.
Błagam, zaraz
No. No, no, my hotspot.
Nie mogę melodii? Please?
Nie dorwiesz mnie. Spróbuj mnie uderzyć. <laughs> Nie, ale ja jeszcze cały czas jestem na dywanie, wiesz. Mówisz tylko, że jestem... Ej, pana to! Wow.
Pipi Kiwi.
Co? Co to było?
Pipi Kiwi. Pipi Kiwi.
Nawet nie ten. Pipi kiwi.
Pipi kiwi. Pipi kiwi. Pipi kiwi. Pipi kiwi. Pipi kiwi. Pipi kiwi. Pipi kiwi. Pipi kiwi.
O, to słabe.
Pipi kiwi.
Ale po co ci jest?
Trzeba mieć całą kasę PPP.
Pipi kiwi. Pipi.
Dobra. No bierz se pipi kiwi.
Gramy blok.
Nie.